Jak każdego roku w Boże Ciało ulicami miasta przeszła uroczysta procesja wiernych i kapłanów z naszej parafii. Zgodnie z tradycją Kościoła katolickiego uczczono w ten sposób święto Ciała i Krwi Pańskiej.
Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostii.
Panie dobry,
Swego Kościoła.
Kielich przymierza to krew Zbawiciela. Kielich przymierza to krew Zbawiciela. Chrystus jako arcykapłan dóbr przyszłych przez własną krew wszedł do miejsca świętego. Kielich przymierza to krew Zbawiciela. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali Go: gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali Paschę do spożycia? On odrzekł: idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: nauczyciel mówi, czas mój jest bliski. U ciebie chcę urządzić Paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje.
Następnie wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im, mówiąc: pijcie z niego wszyscy, bo to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Lecz powiadam wam, odtąd nie będę już pił z tego owocu winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić go będę nowy w królestwie Ojca mojego. Oto słowo Pańskie.
Bądź uwielbiony, nasz Panie i Boże. Bądź uwielbiony. Oczy nasze kierują się na hostię obecnego wśród nas Jezusa Chrystusa. I wpatrujmy się z wiarą, że rzeczywiście On jest obecny wśród nas. Jestem z wami aż do końca świata. Ogień przyniosłem na ziemię i chcę, aby on płonął. Ogień symbol miłości. Ogniem, który Chrystus przyniósł na ziemię i pozostawił wśród nas, to jest Eucharystia. Prośmy Wszechmogącego Boga, abyśmy zawsze godnie składali Jego Majestatowi Najświętszą ofiarę. Święty Boże,
Święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech stąpi na was, niech was zachowa wasze pola i strzeże waszych domów i miejsc pracy, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem.
Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył.
Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim jestem.
Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył.
Znamy tę baśń starożytną o królu Midasie, który czego się dotknął, zamieniało się w złoto. Wszystko, czego tylko dotknął. I w pierwszym momencie wydawało mu się, że osiągnął kres szczęścia. Lecz kiedy zgłodniał i chciał ugryźć kawałek chleba, okazało się, że już stał się sztabką złota. Kiedy chciał napić się zwyczajnej wody, stało się płynnym złotem. Kiedy chciał przytulić swoje dziecko, stało się złotym posążkiem. I przeklął całe złoto i całe bogactwo. Bo nie modlimy się ani złota naszego powszedniego, ani ciastka naszego powszedniego, ani szynki naszej powszedniej, tylko chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj.
Wybaw nas, Panie, od powietrza, głodu, ognia i wojny. Wybaw nas, Panie, od powietrza, głodu, ognia i wojny. Wybaw nas, Panie.
Tchnij w nas, Panie, Twojego ducha miłości i w swojej dobroci doprowadź do jedności wszystkich, których posilasz jednym chlebem niebieskim, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech zstąpi na was, niech zachowa wasze pola, strzeże waszych domów i miejsc pracy. W imię Ojca i Syna i Świętego.
Błogosław, Panie, swemu stworzeniu, broń od nieszczęścia, ciesz w utrapieniu.
Od nagłej, a niespodziewanej śmierci
Spodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie, od nagłej, a niespodziewanej śmierci. Zachowaj nas, Panie, od nagłej, a niespodziewanej śmierci. Zachowaj nas, Panie.
błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech stąpi na was, niech zachowa wasze pola i strzeże waszych domów i miejsc pracy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnico,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne,
Miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa,
Kluczem i bezdenną głębiną, zmiłuj się nad nami.
Uwielbiajmy teraz i wysławiajmy Jezusa Chrystusa, naszego Pana. Te Deum laudamus, Ciebie Boga wysławiamy, Tobie Panu wieczna chwała, Ciebie Ojca niebios bramy, Tobie wszyscy aniołowie, Tobie moce i niebiosy.
Święty, święty nad świętymi, Bóg zastępów, Król łaskawy, pełne niebo względem ziemi, majestatu Twojej sławy.
Apostołów Tobie rzesza, wśród proroków pełen chwały.
Tobie obli pospiesza, męczenników orszak biały.